Ja mam ogromne pretensje do wszystkich tych, którzy bawią się pogłębianiem problematyki relacji, to jest oczywiście cudzysłów, Polska-Śląsk. Szkoda, że nie ma tutaj senatora Kuca, ponieważ chciałem mu powiedzieć kilka przykrych słów na temat tego, jak wykorzystuje tę tematykę do własnej kampanii wyborczej, podczas kiedy przez 17 lat bycia parlamentarzystą nie zrobił w tej materii nic. Robię to pod jego nieobecność. Mam nadzieję, że wybaczy mi ten nieelegancki styl. Otóż Polska Razem Jarosława Gowina jest jak najgłębszym usamorządowieniem Polski. Naszym postulatem jest na przykład wybór bezpośredni marszałków województw, dlatego że uważam, że wyborcy powinni mieć takie poczucie, że mają prawdziwego gospodarza swojego regionu. Jak Państwo wiecie, dzisiaj urząd marszałka tak naprawdę jest istotniejszy niż urząd wojewody, a w powszechnej opinii marszałek właściwie jest osobą nieznaną, więc w tym znaczeniu jesteśmy za jak najgłębszym upodmiotowieniem samorządów. Natomiast autonomia, bo rozumiem, że również o to panowie pytacie, nie jest żadnym rozwiązaniem. Znaczy, jeśli ktoś uważa, że poprzez jakiś zapis tutaj w konstytucji właściwie, nawet bardziej niż w ustawach, rozwiąże się wszystkie polskie problemy, to znaczy, że wykazuje się naiwnością i za tę naiwność wyborcy powinni skarcić tych, którzy grają tą kartą, dlatego że nie mają niczego innego do zaoferowania. Województwo śląskie jest bardzo ważnym miejscem na mapie samorządowej Polski, powinien zostać, ale to, w jaki sposób my radzimy sobie z własnymi problemami, nie jest uzależnione od tego, czy mamy autonomię, czy też nie, tylko jakie mamy elity, jak sobie z tym radzimy, jak mamy ukształtowany przemysł, jak mamy ukształtowany rynek edukacyjny. To są o wiele bardziej skomplikowane rzeczy niż jeden zapis w Konstytucji i bardzo bym na to zwracał uwagę, ponieważ to jest zabawa zapałkami. To jest zabawa zapałkami.
Natomiast ja oczywiście mam pewien przekaz, bo jestem wnukiem powstańca i mój dziadek chyba by nie życzył sobie, gdyby był stawiany w takiej opozycji, jakiej jest stawiany. Gwara śląska jest absolutnie gwarą słowiańską i wywodzi się z polszczyzny jak nic, to staropolszczyzny, żeby było jasne.
Jest kilka gwar albo kilkanaście.
Jest ich, żeby je skodyfikować, to jest... Ja sądzę, że poruszanie tego tematu jest bezwzględnie na użytek wewnętrzny. On nie ma nic wspólnego z Europą i nikt w Europie, przepraszam, nie interesuje się, czy akurat jakaś grupa etniczna, tak to nazwijmy, która ma takie aspiracje, aspiruje do co? Do samodzielnego państwa. Unia Europejska ma ogromne problemy, chociażby ze Szkocją, z Katalonią i z tymi ruchami separatystycznymi ma bardzo poważne problemy.
No takich też takich aspiracji nie ma.
Unia ma problem?
I są to poważne problemy również prawne, ponieważ pytanie jest, czy autonomiczna Szkocja będzie na przykład członkiem Unii Europejskiej, czy
Jaki Unia ma problem?
No to będzie już niepodległa Szkocja.
też nie. Prawda? Bo to nie są takie proste sprawy. Wydaje mi się, że jest to rozgrywane absolutnie na użytek tutaj wewnętrzny. Natomiast w Unii Europejskiej, sądzę, powinniśmy jednak respektować to, co jest naszą ważną sprawą. Jesteśmy państwem o określonej tradycji, wcale nie krótkiej, bo tysiącletniej, i sądzę, że jesteśmy zobligowani, żeby tej naszej tradycji, naszego poczucia suwerenności i bronić, i jednocześnie zabiegać o jak najlepsze dla nas rozwiązania.
Bo zgadzamy się, panie profesorze, Unia Europejska jest zbiorem różnego rodzaju lobbystów. No bo jest. A co w parlamencie polskim jest może inaczej? A jakimkolwiek parlamencie jest inaczej? Być może poza parlamentem Putina.
W odpowiedzi na pytanie, jak województwo śląskie ma się dobrze czuć w Polsce. Dobrze czuć w Polsce, bo takim rozwiązaniem po pierwszej dwudziestowiecznej niepodległości był statut organiczny województwa śląskiego, dzieło mecenasa Wolnego i Buzka seniora. A dzisiaj takimi dwoma postulatami mogłoby być po pierwsze reintegracja Śląska, stworzenie Wielkiego Śląska z obecnego województwa śląskiego oraz Śląska Opolskiego, czyli naprawa błędu,
I morawskiego, i morawskiego jeszcze.
Oho, poza granicę.
czyli naprawa błędu.
Rewizja granic, tak.
Zaraz mi się przypomina wojewoda Czech, który był właśnie takim zwolennikiem tego.
Dokończę. Tak, i taki postulat był sformułowany. My to traktujemy wręcz jako naprawę błędu Buzka juniora z 98 roku, kiedy w naszej ocenie na żądanie ambasady niemieckiej w Warszawie stworzono to nieco sztuczne w tym przypadku województwo opolskie. A drugi postulat to ustawa metropolitalna.
To będzie moje ad vocem.
To ustawa...
A to rozumiem, że Europa jest też tym odbiorcą tego postulatu, jeżeli chodzi o województwo?
Nie.
Mówię, jak w mojej ocenie historycznie doszła, byłem wówczas drzwi w drzwi z premierem Buzkiem, bo byłem dyrektorem gabinetu jego szefa kancelarii, więc, że tak powiem, z przerażeniem na niektóre działania, z szacunkiem dla innych działań gdzieś tam przez korytarz patrzyłem. Ale wracając do postulatu, drugi to ustawa metropolitalna, ale dedykowana specjalnie województwu śląskiemu, dlatego że ani Trójmiasto, ani Warszawa z ościennymi powiatami nie jest porównywalna do 17 jednostek samorządowych aglomeracji górnośląskiej, które są mniej więcej sobie równe. I z tego punktu widzenia nie jedyna ogólnopolska ustawa metropolitalna, ale ta dotycząca aglomeracji górnośląskiej jako lex specialis.
Powinna nastąpić dalsza decentralizacja państwa w rozumieniu samorządowym.
Co to znaczy?
PSL zawsze był samorządnością, ale na poziomie
49 województw będzie decentralizacja.
Ale pan mówi o gminach, tylko gminy i wójtowie są z PSL.
takim, nie gminach, nie gminach. Jak chodzi o reformę powiatową, no to się okazało, byliśmy przeciwni, a PSL najwięcej ma osób w powiecie.
To PSL był przeciwny od początku.
Także tu chodzi o ideę samorządności na poziomie gminy, powiatów i województw. Ale wraz z przekazaniem środków finansowych w prostej zasadzie, czyli podatki zostają, gdzie są wypracowane zostają, a kawałek idzie do Warszawy. W takim sensie, czyli to, co wypracowane będzie w województwie śląskim, to spora część zostaje, reszta, o nie do końca, panie.
Mniej więcej jest. Drogi panie, no tak jest, tylko zawsze jest spór o tak zwany algorytm, czyli tą nadwyżkę.
Nie do końca, panie.
Albo to się nazywa janosikowy, albo algorytm.
To jest tak samo jak z Narodowym Funduszem Zdrowia. Powinno zdecydowanie więcej zostać pieniędzy na Śląsku, a jakoś się tak zdarza,
A mniej na Mazowszu. Ciekawe, co by powiedział pana szef partyjny, pan marszałek Struzik na to.
że mniej.
Jakoś by sobie poradził.
Ja jestem reprezentantem województwa śląskiego i u nas nie ma podległości.
Pewnie by sobie poradził, tak?
Różnego rodzaju stanowisk, przecież różnych historycznie miast, bo Sosnowiec to nie to samo co Gliwice, albo Katowice czy Ruda Śląska, bo to jednak one się trochę różnią, jest ogromną pracą, natomiast wydaje mi się, że Platforma poszła tu w zadęcie propagandowe, a roboty poza tym nie było.
Czy można coś powiedzieć konkretnego na ten temat?
Bardzo proszę i pan Korwin-Mikke teraz.
A przepraszam, pan prezes, bardzo proszę.
To proszę bardzo.
Pan prezes.
Otóż, proszę Państwa, są problemy, które się tworzą same przez ludzi, którzy się nimi zajmują. Gdybyśmy się Państwo nie zajmowali tymi problemami, to by ich po prostu nie było. Jak ja słyszę, że trzeba tam budować tożsamość regionalną, to mi się flaki wywracają, jak ktoś tam gdzieś takie budowniczy tożsamości regionalnej, ale za chwilę słyszę, że są jakieś pieniądze na budowę tej tożsamości. Wiadomo, o co chodzi, chodzi o rozkradanie tych pieniędzy. Proszę Państwa, władza ani europejska, ani polska nie powinna się wtrącać w to, jak powstaje tożsamość regionalna. Ja mogę na przykład chcieć, żeby powstała tożsamość, ja wiem, ludności Księstwa Pszczyńskiego, prawda? Ale w tym celu nie mogę nic zrobić i nie powinienem nic zrobić. Albo może ona powstanie, a może nie powstanie, prawda? Władza państwowa się nie powinna w ogóle w to wtrącać, nie dawać tym żadnej pieniędzy, bo znacznie oszczędniej nie byłoby problemu. Problem powstał tylko dlatego, że powstały organizacje, które się zajęły budową tej tożsamości i one stwarzają problem. Ja mówię, żeby się odczepić od tego, nic w tej dziedzinie nie robić, ani na poziomie unijnym, ani na poziomie krajowym. I to wszystko się jakoś spokojnie rozwinie. Powtarzam jeszcze raz, rząd, jak mówi Reagan, rząd tylko tworzy problemy, nigdy ich nie rozwiązuje.
To musi być ustawa osobna, śląska. Ja tylko mówiłem, że skoro dało się dla Warszawy, to powinno się również dać dla Śląska, bo to przypadek jest zupełnie inny. Ale myślę, że to takie polityczne wykorzystywanie przez ostatnie lata zwłaszcza tego problemu jakiejś śląskiej odrębności, która jest bardzo ważna dla całego kraju, bo ona przynosi również nowe wartości, bardzo istotne. To polityczne wykorzystywanie spowodowało wiele zastrzeżeń poza granicami województwa śląskiego do koncepcji stworzenia przyzwoitej aglomeracji, ustawy aglomeracyjnej. I właśnie takie polityczne wykorzystywanie odrębności tej korzystnej, dobrej, twórczej przynosiło nam wiele szkody.
Ale to nie tylko była sprawa z zewnątrz województwa, to było również wewnątrz województwa, bo zarówno Rybnik, jak i Bielsko-Biała, jak i Częstochowa do ustawy metropolitarnej tak proponowanej też miały
Panie premierze, ale to jedna rzecz tylko.
Ja
zastrzeżenia, ponieważ chodziło po prostu, przekierowano, że będzie kasa, ekstra kasa.
odpowiadam. Prezydenci obydwu tych miast, nie, ale już się wycofali się z tego. Przecież mówiłem, panie senatorze, proszę słuchać. Tam byli prezydenci w tym porozumieniu także Rybnika i Częstochowy, zapewniam pana.
Drogi panie profesorze, moje stanowisko odruchowe jest następujące. Jeżeli te działania, o których pan mówi, są opłacalne, to trzeba się odczepić i prywaciarze to zrobią, żeby zarobić. Jak są nieopłacalne, nie należy robić ich w ogóle, bo jest to walenie w błoto państwowych pieniędzy.
Władza publiczna nie jest władzą prywatną, tylko publiczną, to jest różnica.
Ale nie... Ja rozumiem, kobieta jest też publiczna.
No więc to jest, proszę bardzo.
Natomiast przychylam
Mówimy o władzach publicznych, a nie o prywatnych.
się do zdania mojego antykolegi z PSL-u, że Pieniądze powinny zostać na terenie zapracowane, a władza ma dostać tylko procent od tych pieniędzy, a nie, że pieniądze idą do Warszawy, a potem władza po uważaniu dzieli i są kłótnie. Wtedy by nie było kłótni w parlamencie, ile dać temu województwu. Ile. Socjalizm gminny, że wolno zabrać jednym, dać drugim, jest niedopuszczalny. Nie wolno przekazać jednemu województwu pieniędzy drugiego województwa. Jest to niedopuszczalne, to jest socjalizm albo jeszcze gorzej.